Halo, dzień dobry. Zaraz zobaczymy, czy będę tutaj widzialny i słyszalny na tej transmisji na żywo. To się okaże. Jejku, wszędzie ta muzyka gra, mam nadzieję, że mnie nie złapią jakieś prawa autorskie, a najwyżej się oddalę po prostu trochę i to będzie tak bezpieczniej. Chciałem tutaj chwilę pochodzić na tej plaży i do Was ponadawać. O, widzę, że teraz wyszło powiadomienie, także się bardzo cieszę. To jak mówię, vlogi z tego miejsca będą powstawały. Będą dwa właściwie, tak mi się wydaje. Jeden już jest nagrany, a drugi dzisiaj zacząłem. I to się pojawi na kanale rodzinnym. Jaki jest tytuł dzisiejszej transmisji na żywo? Pomalowany zdyb. To zaraz powiem wam, o co chodzi. Ale jeszcze piszcie komentarze, skąd wy oglądacie, bo jest to dla mnie zawsze fajna i ciekawa informacja. Ja tutaj sobie po prostu podejdę trochę do morza i do was będę mówił. I powiem, o co chodzi z tym pomalowanym zdybem. Pisaliście mi komentarze, znaczy nie wszyscy, ale parę razy pojawiły się komentarze, że jestem wytatuowany, że mam tatuaż. Widzieli wtedy wszyscy te tatuaże na rękach, czyli jeden tatuaż tutaj będzie widać, czy nie? Gwiazda. Drugi tatuaż tutaj, oczy. I tu jest tatuaż, którego nie widać przeważnie, ponieważ mam jaskółkę taką, ponieważ no, noszę koszulkę, tak? Nie chodzę wyrozbierany. I co? I ktoś mi napisał właśnie, że grafen, że różne rzeczy. No okej, ja sobie zdaję sprawę, że nie wszystko jest też może zdrowe, ale po prostu zawsze chciałem mieć tatuaże. Zawsze to było jakieś moje takie marzenie i pierwszym tatuażem, jaki sobie zrobiłem, była właśnie ta jaskółka. Jest to szczególny też tatuaż, ponieważ ma on pewien związek sentymentalny, o czym nie muszę tutaj mówić na YouTubie. No a pozostałe, no to tak jak gwiazda, to był taki symbol czegoś nowego, jakiegoś początku. I oczy, które tutaj w Rumunii sobie zrobiłem, to są oczy Any. Po prostu zamiast, o, z Australii super, zamiast jakiegoś imienia czy coś, nie robi się imion po prostu, no chyba że imię dziecka, ale choćby nie wiem, jak było dobrze, to ja nie chcę robić imienia po prostu żony, czy wcześniej jakiejś dziewczyny i tak dalej, bo życie się po prostu zmienia i się nie robi, nawet żeby nie zapeszać, tak? Także tak się chciałem odnieść do tego, bo niektórzy właśnie pisali mi o tych tatuażach. No ja po prostu lubię. Chciałbym sobie zrobić jeszcze jakiś motyw z Karimem po przeciwnej stronie. Tak, tu mam tą jaskółkę, to tutaj sobie zrobić jakiś motyw z Karimem, może taką bliźniaczą jaskółkę, tylko że czarno-białą. Moim błędem było robienie tatuażu w kolorze tego, który tutaj mam. Uważam, że kolorowy tatuaż nie ma sensu. Lepsze są czarno-białe.
Także no tak to jest. Odnośnie tego wam chciałem powiedzieć tutaj. Co, pokażę wam, jak to wygląda jeszcze na tej plaży. Popatrzcie. Tak to wygląda tutaj Eforie Nord, Rumunia. Ludzie się opalają. Tutaj o, sprzedaje pani, co ona tu sprzedaje? Jakieś te, zobaczcie, idzie i sprzedaje jakieś muszelki, takie muszelki. Co, morze jest cieplutkie. No, piszecie mi, właśnie pisaliście tego rodzaju komentarze, tatuaż, pieczęć Lucyfera i tak dalej. Nie wiem, chcecie, to piszcie, co uważacie. Każdy może mieć, ja się nie obrażam, każdy może mieć swoje zdanie po prostu w tej kwestii. Ja po prostu lubię, no. No co mam powiedzieć, no lubię, jestem z tych, co lubią tatuaże. No i tutaj jest Anna z Karimem. Pukają się, bo będziemy się zbierali za chwilę z tej plaży. Tam jest łódka, można tą łódkę sobie wziąć. No, zbierają ilu tam pasażerów i można popłynąć, ale ona nie pływa daleko, takie są krótkie kursy. Zauważyłem, gdzieś tam wypływają po prostu paręset metrów i zawracają. Przejazd, no tak, kosztuje 20 lejów od osoby taką łódką, także jest tani i dużo ludzi po prostu jest chętnych na to. My na razie nie decydujemy się. Chwilę tutaj jeszcze będziemy i wracamy, bo Karim ma tu swoje dżemki takie i przyjdziemy po południu tutaj, także zobaczymy, jak będzie po południu, tak? No i tak to jest, słuchajcie. Tak się chciałem odezwać, powiedzieć, jak to tutaj wszystko wygląda. Więcej będzie, jak mówię, na vlogu. Witam Genowefa. Witamy wszyscy w trójkę. Więcej będzie na vlogu rodzinnym, tam zobaczycie wszystko, co i jak. Fajny tutaj jest. O, Karim, pokaż się. Pokaż się tutaj, Piszku. Zrób papa jakieś. Zrób papa, brawo, papa. No, także ten ładne niebo, tak, ładne niebo jest, bezchmurne, jest ciepło. Nie jest dzisiaj gorąco, bo jest, słuchajcie, 27 stopni, także temperatura jest naprawdę fajna. Morze jest cieplutkie. Ja bym powiedział, że nie chciałbym, żeby to morze było cieplejsze, bo by było za ciepłe. Jest po prostu idealna temperatura. Jak się człowiek tak przyzwyczai, wejdzie, to po prostu jest idealne, żeby się schłodzić i ten. Po prostu niczego więcej do szczęścia nie potrzeba. Jest przyjemnie tutaj, Eforie Nord. Zawsze to też coś innego niż Konstanca. Nam się już trochę opatrzyła tamta lokalizacja w Nowodari. Chcieliśmy przyjechać gdzieś indziej i właśnie tutaj żeśmy się wybrali. Jutro trzeba wracać, także nie jesteśmy długo, ale zawsze coś, zawsze taki wyjazd na weekend to jest coś fajnego. No i z korzyścią dla nas wszystkich złapać promieni słonecznych i nie tylko.
popływać w ciepłym morzu. Karim pływał, cieszył się bardzo, że wchodził do wody. Mamy dla niego kółko, ma tutaj dużo różnych tych zabawek takich do bawienia się. Także czy jest dużo osób? Znaczy Genowefa pisze, że jest dużo. No i chyba tak, ale i chyba nie jest tak tłoczno, jak może być w plaży Mamaia tam w Konstanca. Tam myślę, że więcej ludzi przyjeżdża. Tutaj jest parę kilometrów dalej, ale tak czy inaczej z Bukaresztu się jedzie szybko, 2,5 godziny i tutaj jesteśmy, więc naprawdę podróż nie zajmuje długo. Łatwa, przyjemna autostradą. Autostrada Słońca się nazywa. No i tak to wygląda, jeśli tutaj chodzi o Rumunię i Morze Czarne, Eforie Nord, gdzie jesteśmy. Nic, będę pomału kończył. Wypiszcie, jak wy spędzacie czas, co robicie ciekawego. Będzie mi bardzo miło. Chciałem się odnieść do tych komentarzy, które się pojawiały na temat tatuaży. No i co, po prostu mówię, jak jest. No, nie, każdy ma prawo, szanuję wasze zdanie, ale mi się tatuaże podobają i po prostu lubię i tyle. No, co mam zrobić? Ja nie jestem idealny, żeby nie być wytatuowany i tak dalej. Nie ma ludzi idealnych. Ja jestem tego też dowodem i przykładem. Tyle z mojej strony. Miłego dnia wszystkim życzę. Jeszcze ostatni widok tutaj na plażę. I takim widokiem zakończę tego żywca, żebyście zobaczyli sobie, jak to tutaj wygląda. Jeszcze z tyłu parasolki, leżaki i tak dalej. O, przyszłam z zakupami, będę sprzątać, Renatka. No to owocnego <laughs> popołudnia życzę w takim razie, żeby szybko zeszło i później, żebyś miała czas na przyjemności. No, także tyle, słuchajcie. Pozdrawiamy Was. No i wszystkiego dobrego. Więcej się będzie działo na vlogu rodzinnym na Mora Family Vlog. Możecie udostępniać tą transmisję, jeżeli macie chęć. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie ten kanał Rafał Mora Vlog. No i do zobaczenia następnym razem. Postaram się odezwać pod wieczór, zrobić jakiegoś żywca w jakimś konkretniejszym temacie. Trzymajcie się zdrowo, pa pa.